Pięć owoców, które Twój pies może bezpiecznie jeść. Nie każdy owoc jest dobry dla psa, ale te pięć możesz podać bez obaw. Cześć, tu Dorota Morawska. Jako lekarz weterynarii dzielę się wiedzą, która naprawdę pomaga psom i kotom. Obserwuj, jeśli chcesz być mądrym opiekunem. Pierwsze, jabłka, źródło błonnika i witaminy C. Pamiętaj, usuń pestki. Drugie, borówki, bogate w antyoksydanty, wspierają odporność. Trzecie, banany, potas i naturalna energia. Podawaj w małych ilościach. Czwarte, truskawki, wspierają zdrowie jamy ustnej i zawierają witaminę C. Piąte, arbuz, nawadnia i orzeźwia w upały. Usuń pestki i skórę. Pamiętaj, owoce to tylko dodatek, nie podstawowa dieta psa. A jaki owoc najbardziej lubi Twój pies? Napisz w komentarzu i udostępnij ten film innym opiekunom.